Cześć ludzie kochane. Będzie taka w miarę wesoła historia, to znaczy w miarę, to będzie bardzo wesoła historia sprzed, ja wiem, trzech lat. I tą historię to właściwie zacznę od końca, żeby było wiadomo, o co chodzi. Córka dzwoni do korporacji taksówkowej i zamawia kurs. Chodzi mi o to, żeby z Wrzeszcza pojechał do centrum Gdańska i zabrał przesyłkę. I dyspozytorka pyta, kto będzie, <laughs> kto będzie jechał? Córka mówi, miś. Kto? Miś. Y, jaki miś? Bo widzi pani, <clears throat> mój syn zapomniał od dziadka zabrać misia. Taka przytulanka. I bez tego misia nie uśnie. I płacze, i nie uśnie. On chce koniecznie Jeffrey'ego, bo Alex nazwał misia Jeffrey i to ma być Jeffrey. No i zaczyna córka się tłumaczyć. Ta dyspozytorka mówi, ja wiem, wiem, <clears throat> ja panią rozumiem, wiem, na czym rzecz polega. Niech pani wytłumaczy delikatnie taksówkarzowi, żeby nie, nie był zaskoczony, co będzie odbierał. No i dobra. Przyjechał taksówkarz, puka do drzwi. Ja mu daję siatkę. Siateczka, ja wiem, może dwa deko. Gościu tak się uśmiechnął, <clears throat> zdziwiony. No i pojechał do centrum Gdańska. I to jest właśnie taki, i teraz początek. To opowiadanie to bardziej zrozumieją już te kobiety, które mają dzieci. Że dziecko jak ma swoją przytulankę czy jakąś zabawkę, bez tego nie uśnie. Szok, szał, płacz. Bez jakiejś tam przytulanki swojej nie uśnie. To z córką wspominamy zawsze. Ale to ostatnio i teraz jak u niej byłem, też to wspominaliśmy. Jak to Jeffrey <laughs> zrobił kurs taksówkarzowi. To był chyba dla taksówkarza najdziwniejszy kurs, kurs w życiu.
Także taka krótka historia, a mam nadzieję, że wesoła. Trzymajcie się, ludzie kochane. I Mikołaj już szóstego grudnia. Pamiętajcie, żeby buty szykować i czekajcie na jakieś prezenty i dawajcie innym. A jak małe dzieci, to dawajcie Jeffrey jakieś przytulanki. Cześć.